Barbara. Stacja Śląskiego Oddziału PZK. Operator Arek, nadający z Sosnowca. Witam wszystkich i życzę wszystkiego najlepszego oczywiście w nowym roku. Uprzejmie informuję, że z dniem 1 stycznia 2013 roku zostaje reaktywowane wydanie dyplomu Silesia Award. Dyplom wydawany jest bezpłatnie w formie elektronicznej przez Śląski Oddział Terenowy PZK, wydawanego w latach 1996-2007. Nowy regulamin zakłada uproszczone zasady jego zdobywania, a także wprowadza zmianę klas i grafiki dyplomów. Dotychczas zdobyte dyplomy Silesia uprawniają do wystąpienia występowania o dyplomy wyższych klas Silesia Award. Regulamin dyplomu Silesia Award, grafika dyplomu z gmin i ich symboli, wzór zgłoszenia na dyplom, a także wykaz dotychczasowych zdobywców dyplomów wkrótce zostanie terenowego PZK pod zakładką Dyplom Silesia Award. Na przemienniku SP9 Paweł Natalia Barbara. W dniu 11 stycznia 2013 roku, w piątek, o godzinie 17 w siedzibie Śląskiego Oddziału PZK w Domu Kultury Chemik w Siemianowicach Śląskich, ulica Niepodległości 51, odbędzie się posiedzenie Zarządu Śląskiego Oddziału PZK. Temat: podsumowanie działalności Śląskiego Oddziału PZK za rok ubiegły oraz sprawy bieżące. W dniach od 1 stycznia 2013 roku do 31 stycznia 2013 roku z okazji pięciolecia istnienia Zawierciańskiego Regionu IPA, Międzynarodowego Stowarzyszenia Policji, będzie pracowała stacja okolicznościowa HF5 Irena Paweł Adam. QSL via SQ9 Irena Tadeusz Adam.
Szkolny Klub Krótkofalowców SP9 PDG podczas 21. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w dniach od 12 do 15 2013 roku będzie pracować pod znakiem HF21 Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Podczas finału 13 stycznia pracować będą z Miejskiej Biblioteki Publicznej ulica Kościuszki w Dąbrowie Górniczej. Zapraszamy do łączności. Do Fundacji Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jurku, witamy Cię serdecznie. Szkolny Klub Krótkofalowców SP9 Paweł Dorota Grażyna przy Zespole Szkół Zawodowych Sztygarka w Dąbrowie Górniczej zwraca się z prośbą o wyrażenie zgody na umieszczenie na kartach QSL logo 21. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz Twojego wizerunku. Podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy krótkofalowcy zrzeszeni w naszym klubie będą pracowali na radiostacji pod okolicznościowym znakiem HF20 Wanda Olga Stanisław Paweł w dniach od 12 do 15 stycznia 2013 roku. Krótkofalarskim pozdrowieniem 73. Członkowie klubu SP9 PDG. Od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Witam. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za taki pomysł. Pamiętam, że wiele, wiele lat temu krótkofalowcy byli mocnym akcentem naszych finałów. W dobie telefonów komórkowych aktywność jakby osłabła, ale ja sam wychowany jestem na działalności krótkofalowców, więc z ogromną radością przyjąłem wasz komunikat. Serdecznie siema, Jurek Owsiak. Na przemienniku SP9 Paweł Natalia Barbara. Składki PZK na rok 2013 nie ulegają zmianie i są zgodne z powyższym zestawieniem. Składka wpisowa 10 zł. Składka dla członka nadzwyczajnego SWL 20 zł. Składka ulgowa dla członka zwyczajnego od 71 roku życia 60 zł. Składka dla członka zwyczajnego 90 zł. Składka ulgowa dla członka zwyczajnego do 20 lat lub uczącego się do 26 lat 20 zł.
Składka dla członka wspomagającego 10 zł. Klub zarejestrowany w OT PZK 0 zł. Składka na rzecz Śląskiego Oddziału PZK 20 zł. Odpowiednio zsumowaną kwotę wynikającą z wyżej wymienionego zestawienia proszę wpłacać z podaniem swoich danych, znaku oraz informacji o działaniu, o rodzaju składki, np. ulgowa 20 lat, na konto Śląskiego Oddziału Terenowego Polskiego Związku Krótkofalowców w Katowicach. Składkę proszę wpłacać do dnia 15 stycznia 2013 roku. Zgodnie z uchwałą Zarządu Głównego PZK każdy klub ubiegający się o obsługę kart QSL w PZK w styczniu każdego roku zobowiązany jest do złożenia takiego dokumentu w swoim OT PZK. Przypominamy treść uchwały Zarządu Głównego PZK z dnia 12 czerwca 2010 roku, która reguluje zasady bezpłatnej wymiany kart QSL dla klubów krótkofalarskich nie będących klubami PZK. Wymianę kart QSL zainteresowany klub realizuje przez dowolny oddział terenowy PZK, którego zarząd zaakceptuje zgłaszającego się do obsługi klubu. W razie braku akceptacji klub zgłasza się do innego oddziału terenowego PZK z wnioskiem o obsługę kart QSL. Klub poprzez swojego uprawnionego przedstawiciela zobowiązany jest do złożenia w oddziale PZK zgłoszenia według wzoru ustalonego w załączniku. Zgłoszenie ma być składane ponownie w styczniu każdego roku oraz każdorazowo przy zmianie danych podanych w zgłoszeniu. Klub dostarcza i odbiera karty QSL z oddziału terenowego PZK na własny koszt. Na przemienniku SP9 Paweł Natalia Barbara. Proszę SP9 Henryk Tadeusz Yokohama, prosimy.
Witam koleżanki i kolegów, witam Cię, Arku. Arek SP9HTY w Będzinie. No tutaj mam trochę takie sprostowanie, które informacja mnie troszkę zbulwersowała, ponieważ dyplom Silesia Award został zgłoszony przez nie członka naszego oddziału, no i przez nieistniejącego award menadżera Śląskiego Oddziału PZK. Także nie wiem, skąd się to wzięło, ale to wyjaśnimy w piątek na zebraniu. O reszcie tam nie będę tutaj mówił. Jeżeli chodzi o zawody, no to zacznę w skrócie, nie będę wam tutaj marudził troszkę.
Zawody zagraniczne, jeżeli chodzi o weekend, to dla miłośników zawodów będzie trochę roboty. 12 od godziny 12 do 13 Mini QRP Klub Telegrafia, również 12 od godziny 12 do 13 godzina 12 UK DXB PSK 30 63 Contest, przepraszam. Również w tym samym czasie, czyli 12 zaczynają się od południa do 13 w południe WWPCM Contest CWSSB i również ten sam weekend 12 od 18 do 13 do 6 rano North American QSO Party. To tak dla miłośników, żeby zabić sobie w weekend czas, jeżeli chodzi o zawody krajowe. Jeszcze do 13 trwa konkurs generalski 80-40 metrów. 10 stycznia, jak w każdy drugi czwartek miesiąca MPR, tura, już druga tura 2013 roku KF od 16 do 18, 80 metrów CW i SSB. Stałym bywalcom o tym nie musiałem przypominać, ale na wszelki wypadek. 10 również SPAC styczniowa tura 50 MHz od 18 do 22. 12 od 7 do 7:59 PGA Test. Nowy rok się zaczyna, także zapraszam. Odnowione szanse na jakieś tam uczciwe miejsce. Z mojej strony to by było tyle. Oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wszystkim życzę jak najwięcej plam na słońcu oczywiście. To by było, Arku, z mojej strony tyle. Proszę, mikrofon do Ciebie.
SP9 Henryk Tadeusz Yokohama, tu SP9 Paweł Natalia Barbara. Dziękuję za informację. Czy są może jakieś zapytania, ewentualnie informacje do ogłoszenia? Tu SP9 Paweł Natalia Barbara.
Dobry wieczór, tu SP9 Quebec Maria Franek. Pomyślności na cały nowy rok życzę wszystkim. Mam takie pytanie. Pół roku temu pytałem się, czy biuro oddziałowe musi być na kartach QSL. Otrzymałem od Was odpowiedź, że nie. Oddałem QSL-ki i wróciły mi takie, na których nie było numeru biura. Przyjechałem do domu, otwarłem sobie stronę PZK i ci ludzie byli członkami PZK. I chciałbym uzyskać jedną odpowiedź. Trzeba numer biura albo nie?
Na tę odpowiedź, żeby było stuprocentowa odpowiedź, że tak powiem, odpowiemy w przyszłym komunikacie, także poprosiłbym Cię, żebyś po prostu słuchał za tydzień i postaramy się odpowiedzieć na to pytanie, sprawdzając dokładnie, żeby już nie było jakichś niejasności. SP9 Quebec Maria Franek, tu SP9 Paweł Natalia Barbara.
No dobrze, grunt, żeby nie było tak w ubiegłym roku, że zostałem zbyty. Kłaniam się, pomyślności życzę.
Też życzę wszystkiego najlepszego i dziękuję za zgłoszenie się tutaj na przemienniku. Na przemienniku oczywiście SP9 Paweł, Natalia Barbara i właśnie czy są jakieś zapytania, ewentualnie jakieś informacje do ogłoszenia.
SP9DYA.
SP9DYA, tu SP9 Paweł, Natalia Barbara, proszę bardzo.
SP9PNB słuchający do SP9DYA. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Marek Sosnowiec. Informacja, klub SP9PDG jutro jest QRT. Natomiast zapraszam wszystkich na sobotę roboczą na godzinę 10. Dąbrowa Górnicza, ulica Kościuszki, Miejska Biblioteka Publiczna. Zaczniemy instalować antenę w związku z pracą pod znakiem HF21WOSP. Dziękuję, pozdrawiam, dobrej nocy.
SP9DYA, tu SP9 Paweł, Natalia Barbara, dziękujemy za informację. Czy są może jeszcze jakieś informacje, ewentualnie zapytania? Tu SP9 Paweł, Natalia Barbara. Na przemienniku SP9 Paweł, Natalia Barbara nie słyszę, także życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku i do usłyszenia za tydzień.